A teraz 6 oczywistości wynikających z mówienia. Jak mawia klasyk, oczywiste oczywistości. Pierwsza oczywistość wynikająca z mówienia to tempo. Nie mówimy ani za szybko, ani za wolno. Nie mówimy za wolno, no bo jak jest za wolno, to ludzie usypiają, jak jest za szybko, to nie zapamiętują tego, co do nich mówimy. Druga oczywistość, druga głośno-cicho, to głośność. Nie mówimy ani za głośno, ani za cicho. Trzecia oczywistość to uśmiech. Uśmiech albo ociepla głos, brak uśmiechu oziębia głos. Czwarta oczywistość to są kropki. Stawianie kropek na końcu zdania albo myśli bardzo dynamizuje przekaz. Piąta oczywistość to dźwięki nieartykułowane, które są nie do słuchania. Y, E, A i pozostałe. Szósta oczywistość to połykanie głosek na końcu zdania albo myśli. Jeżeli jakiś wyraz kończy się na jedną głoskę, na którą zaczyna się drugi, mamy tendencję do asymilacji. Zamiast do okna mówimy dokna. Unikajmy tego.
Tylko w dobrych księgarniach.